Gotowe zestawy komputerowe niestety rzadko kojarzą się z wysoką jakością i dobrym doborem komponentów i dzieje się tak przez proceder, o którym niedawno Wam opowiadałem, a film znajdziecie tutaj przypięty. Na szczęście są wyjątki, które nie zawiodą nas, tak jak właśnie PC, który przyjechał do mnie. Dziś przyglądam się gotowcowi Optimus E-sport GB550T-CR5, komputerowi, który już na papierze wygląda sensownie. Sprawdzę jego specyfikację, powiem, dla kogo on jest skierowany i pokażę, jak radzi sobie w praktyce w graniu w 1440p. Ale zacznijmy od środka. Producent postawił na sprawdzone i markowe komponenty bez zbędnych oszczędności, co niestety często ma miejsce przy tanich gotowcach. Obudowa to Corsair 3500 X RGB, przestronna z dobrą wentylacją i szklanym panelem bocznym oraz przednim. Płyta główna Gigabyte B550 Gaming XV2. Solidna konstrukcja z chipsetem B550 wspierająca procesory serii Ryzen 5000 i oferująca sensowną rozbudowę. Procesor to AMD Ryzen 7 5800X, 8 rdzeni, 16 wątków i wysokie taktowania. Mocna jednostka zarówno do gier, jak i zadań półprofesjonalnych, montażu wideo, streamingu, czy też pracy z wieloma aplikacjami. To wszystko schłodzi Nautilus 240 mm od Corsaira, czyli chłodzenie typu IO, estetyczne, wydajne, zapewni komfortowe temperatury pod obciążeniem, nawet przy takim mini piekarniku, jakim jest Ryzen 5800. RAM 16 GB DDR4 3200 MHz od Corsaira serii Vengeance RGB, dwa moduły po 8 GB działające w Dual Channel, czyli wystarczająco do gier i pracy. Na nasze dane mamy dysk SSD Crucial S100, 1 TB NVMe PCI Express 4.0, czyli bardzo szybki nośnik, idealny jako systemowy i na najczęściej używane gry oraz programy. Karta graficzna to Gigabyte RX 7600 Gaming OC 8 GB, model, który dobrze radzi sobie w grach w rozdzielczości Full HD, oferuje wsparcie dla technologii AMD takich jak FSR i co ważne, w 1440p też sobie dobrze radzi, co będziecie mogli za chwilę zobaczyć. Zasilacz to Be Quiet System Power 10 650 W, czyli jednostka z certyfikatem 80 plus brąz. Cicha praca i odpowiedni zapas mocy, nawet gdybyśmy chcieli zrobić w przyszłości jakiś upgrade. Całość zamyka system operacyjny Windows 11 Home. Ten zestaw został przygotowany z myślą o użytkownikach, którzy szukają komputera gotowego do pracy i grania od razu po wyjęcia z pudełku. Sprzętu, który jest sprawdzony na dobrych komponentach i markowych i sprawdzi się zarówno w graniu w 1440p, 1080 no to już z łatwością, a także przy pracy twórczej. Tak jak ogólnie gotowce, uważam, że jest to świetna opcja dla osób, które nie chcą lub nie mają czasu na samodzielne składanie peceta i szukają stabilnego, zrównoważonego zestawu z gwarancją i systemem operacyjnym. Jeżeli chodzi o granie, to tutaj nawet już nie wspominam o Full HD, ponieważ ten zestaw świetnie sobie poradzi nawet w wyższym klatkarzu, ale stwierdziłem, że w ramach takiego challenge'u, wyzwania dla niego, zobaczymy, jak sobie radzi w wymagających tytułach, jeżeli chodzi o 1440p. No i zobaczcie sami, jak mu poszło.
Optimus E-sport GB550T-CR5 to gotowiec, który faktycznie ma sens. Zastosowano tutaj podzespoły, które można polecić z czystym sumieniem, bez słabych ogniw, bez półśrodków. Jeżeli nie chcesz składać komputera samodzielnie, a zależy Ci na dobrej wydajności i stabilnym działaniu, to ten model zdecydowanie warto rozważyć. Ponadto Optimus ma w swojej stajni wiele różnych innych modeli, część z nich jest na promocji i tak się składa, że na moim kanale były one prezentowane. Także jeżeli zobaczysz, że jakiś komputer jest właśnie teraz dostępny taniej i chciałbyś zobaczyć, jak sobie poradzi w najpopularniejszych grach, to wpadaj na osobną playlistę, którą masz na moim kanale i tam będziesz mógł zobaczyć, czy akurat on już nie był wcześniej testowany. Na koniec, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, odpowiedz mi na największe, odwieczne pytanie. Czy gotowce są ok, czy gotowce są bardzo nie ok? Ponieważ to jest temat, który polaryzuje wielu i jestem ciekaw, co Ty uważasz na ten temat.